Panie i panowie, przed nami piąte starcie gali AMAG Fight Night 3, a będzie to pojedynek w formule MMA w limicie do 77 kg. W tej walce rękawice skrzyżują w narożniku niebieskim zawodnik klubu Apogeum Rogoźno, Patryk Gorgiel.
To nie Miami, nie
A jego przeciwnikiem w narożniku czerwonym będzie zawodnik klubu Tsunami Szamocin, Krzysztof Zaborowski.
2013. Ja.
Reprezentant Tsunami Szamocin i Czerwonego Smoka Wągrowiec.
Nie wiesz, komu depczesz kwiaty, ja płynę na pewnych żaglach. Ty szukasz jak żeglarz mapy. Zamyśliłeś się, gdy padła, wiesz już ile sprzedasz laty. Wylewiłem z imadła, dzieci robię cmentarz z chaty. Malują pejzaż armaty, składam stelaż statyw, a ty biegasz za ogonem, myśląc kurwa gdzie mam patyk. Ja mam dotyk jak narkotyk, którym to obdzielam szmaty. Gdy wchodzą mi na ogrody, a mają jak węglarz łapy, a mają jak węglarz luty, myślą, że da się na skróty. Zdeptają w energonie, wystawię ich na czas próby. Jeśli ruszą Darię Marwy, będą szli tak do Kalkuty. Skręcą w Rzucy, zabalsamuję ich trudy. Każdą z nich mam tu za córkę, sam sadziłem ziarna w ziemi. Idąc drogą przez nasturcję, poczułem jak z gardła przełyk przelewają się Konfucje. Za nasturcję mam arszenik, za irysy i magnolie, uczynię z nich Machiavelli. Urodziłem się odmieńcem, kotłowało mi się w księdze. Już jak byłem niemowlęciem, mamka splatała mi wieńce. Pewnie po niej mam dryg w ręce, tutaj przytnę, tam wykręcę. Witam cię w moim ogrodzie, dekoruję kwiaty mięsem. Urodziłem się odmieńcem, kotłowało mi się w księdze.
Panie i panowie, walka zakontraktowana jest jako pojedynek w formule MMA na dystansie 3 rund po 3 minuty. Limit wagowy 77 kg. Walkę w klatce poprowadzi sędzia Piotr Jarosz.
A więc zmieniliśmy formułę, a więc zmieniliśmy także sędziego ringowego, którym jest Piotr Jarosz.
Runda pierwsza.
No i mamy tutaj pojedynek MMA, więc mamy wszystko.
Tak.
O, ładne, niskie kopnięcie w wykonaniu Krzysztofa, ale Patryk, piękne kolano!
Pięknie!
Te piękne obalenie w wykonaniu Krzycha.
Tak, Krzysztof Zaborowski, reprezentujący klub Tsunami Szamocin, właściwie jak rasowy zapaśnik wszedł w dwie nogi, zapiął klamrę i obalił swojego rywala.
Dokładnie.
Ależ potężne, tak.
Mocne ciosy na głowę Patryka. Widzę, o, pięknie wstał po siatce, piękne odwrócenie sytuacji i już mamy kolana. O, tutaj stomp. <laughs> Wymieniają się uprzejmościami panowie.
Przypomnijmy, że jest to walka w formule semi-pro, a więc zawodnicy nie mogą stosować wszystkich technik dozwolonych, tak jak to mają zawodowcy.
Dokładnie.
Na przykład nie wolno bić łokci w parterze.
Dokładnie, tak samo chyba dźwignie kończące na nogi jest chyba tylko Taktarow, nie ma żadnych innych udziwnień. O, piękna zmiana sytuacji, mamy dosiad.
No tak. I mocno próbuje wymostować Zaborowski.
Mocno, mocno. Ale widzimy świetna, niska pozycja bioder Patryka.
Doskonała kontrola.
Tak, czołem na szczękę. Jest to bardzo nieprzyjemne i teraz prawdopodobnie będzie zerwie głowę i będzie uderzał te młotki. Tak, tak też robi.
No jeszcze, jeszcze chwilę.
Tak, o proszę. Klei się tutaj Krzychu do niego.
No dobrze, dobrze robi, tak.
Dobrze kombinuje, dobrze kombinuje. No, ale widzę, że widzimy konsekwentnie, Patryk jest z góry, no i teraz będzie obijał swojego rywala. Wpina, widzimy te biodra. Będzie obniżał środek ciężkości, żeby Krzysztof nie sweepnął go. A zaplecze trenerskie ma Patryk dobre, bo Bartek jest znany też, że lubi kończyć walki w takich pozycjach. I dołożył swojej cegiełki, swoją cegiełkę, co właśnie widać, i konsekwentnie obija swojego rywala. Patryk i możemy.
Jak na razie widzimy, że Zaborowski Krzysztof uniemożliwia, ale teraz tak, teraz już ta klamra pięknie zaszedł za plecy.
O proszę. Wziął. Nie, haki, tak, ale chyba wysoko ma wpięty, czy źle? Wysoko wpięty albo źle widzę z tej pozycji. Nie! Na szczękę to wiedzie.
Bardzo ładne duszenie, będzie chyba koniec.
Dokładnie jest.
Tak, koniec!
Mamy Mataleo, mamy. Ale tak jak wspominał Bartek mi przed walką, że Patryk naprawdę jest perspektywicznym zawodnikiem. 3 wygrane miał do tej pory, więc trzymamy kciuki i oglądamy go dalej, bo trenera ma naprawdę dobrego. Szybko skończenie, ładne wpięcie, obrócenie sytuacji, no czego chcieć więcej?
No powiem szczerze, że bardzo mi się ta walka podobała.
Super, o proszę.
Wysoki poziom techniczny.
Bardzo ładne. Tak. No to młody ma już 4-0.
Zarówno jeden, jak i drugi, naprawdę techniki zapaśnicze, bardzo ładny poziom. Jak widzieliśmy parter, wyjścia, nic nie można tutaj zarzucić chłopakom.
Pięknie, a jak już złapał ten dosiad, biodra, które wsadził w piąte haki, naprawdę szapoba bym powiedział.
Ja właśnie
Czapki z głów.
chciałem powiedzieć, że jeżeli chodzi o MMA, to walki w MMA często właśnie kończą się przed czasem, a to dlatego, że paleta, gama technik, które możemy robić i płaszczyzny jest bardzo szeroka i trudno jakby reagować przeciwko temu wszystkiemu. I stąd zobaczmy, pierwsza runda.
Panie i panowie, sędzia Piotr Jarosz przerwał to starcie po 2 minutach i 27 sekundach już pierwszej rundy.
Pierwsza runda. Pierwsza walka MMA, pierwsza runda.
Starcie, które przez duszenie zza pleców zwycięża Patryk Gorgiel!
Bardzo ładnie.
Właśnie się zastanawiałem, być może ty, Dylan, wiesz, dlaczego no tak niewiele tych walk MMA. Dużo w boksie, mamy trochę tych walk w K1, a tutaj w tym MMA tak słabo.
Wydaje mi się, no z tego względu, że organizatorem jest Dawid, a Dawid ostatnio zakochał się w boksie. No i prawdopodobnie poszedł w tym kierunku, bo nie wiem, mało gal bokserskich. Jest też w Wągrowcu ogólnie przodują uderzane style, więc z tego względu wydaje mi się, że ludzie są bardziej przyzwyczajeni do stójki.